Reerekcja. Eroticon. Pewnego razu inspektora spotkało coś naprawdę przyjemnego. W metropolii miały się odbyć targi połączone z próbą bicia rekordu przez słynną Lolę osiemset. W oznaczonym dniu inspektor wziął wolne i wmieszał się w tłum ochotników skorych do pomocy zawodniczce. Nic nie mogło powstrzymać inspektora od udziału w tym przedsięwzięciu, bowiem tylko ktoś taki jak Lola osiemset mógł spełnić jego marzenie. Gdy nadeszła jego kolej, inspektor wszedł za zasłony i zrzuciwszy płaszcz, uwolnił pulsującą erekcję. Głębokie marzenie inspektora spełniło się. Po raz pierwszy w życiu był cały w środku. I choć założony rekord Loli nie padł, bo z racji potencji samego inspektora nikt nie mógł jej nazwać Lolą tysiąc, od tej pory dumnie nosiła miano Lola dwa i pół metra.